No i co? Zrób coś.
No robię coś. Witam wszystkich serdecznie. Ruszamy. Pierwszą giereczkę.
Telefon.
Zobaczymy, jak jesteśmy kompatybilni ze starą. Nie śmiej się. Nie wolno, nie wolno się śmiać.
Loading robię.
O Jezu, ale, szyb, ale szybko mam kamerę.
Ja przy przykuł mnie łańcuchem. Chodź tu, piesku. <laughs>
<laughs> Ciągnij, maleńka.
Chodź, piesku, chodź, chodź. <chuckles> No rusz się. Całe życie nie będę cię ciągać.
Dobra, tak się skacze. Poczekaj, synchronizujemy skoki. Czekaj, dawaj, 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 czekaj, czekaj.
Poczekaj, patrz, co tu masz na podwójny.
No przez! Przestań skakać.
Ja nie skaczę, ja latam.
Oh, poor lost souls, do you want to escape the flames of hell?
O, o, co to? No przestań. <chuckles>
How fortunate, for I was growing bored.
Dobra, trzy, trzy, dwa, jeden.
Przestań, to jeszcze
Concocted a little game. If you're brave, you may try to reach
Świetnie nam idzie.
<chuckles> Słyszę głosy.
paradise. Not sure if you're capable, though.
O, shiftem się szybciej biega.
I eagerly await your falls at the very first hurdle.
A co to znaczy pull? Co ci mogę zrobić? O, o, zgubiłam się. A, zajebać ci mo
A, że możesz mnie, w... że możesz mnie wciągnąć.
<laughs> Posłodzę cię.
Zajebać mi możesz. <laughs> Tak, dokładnie. Dokładnie tak.
Chodź tu, posłodzę cię.
Kurwa stara. Dawaj. No zostaw.
Ci łańcuch. <chuckles>
Zostaw mnie, kurwa. O, dawaj, da, dawaj do windy.
Ukrócę ci.
To jest winda?
Nie, ukrócony łańcuch masz.
A pierdol.
Gdzie tam idziesz?
<laughs>
Ukróciłam ci łańcuch, koniec tego.
Dobra. Dobra, to chyba nie jest. A jest winda, zobacz.
<chuckles> Super.
<laughs>
Wszystko wiemy. <chuckles>
Widzę, że mamy licznik na e, jakieś cztery minuty chyba.
Ale tam. Przestań.
Dobra.
Gdyby to był twój licznik, to już dawno by było po czasie.
<laughs>
O. O, o, oppa Gangnam Style. Łop, łop, Gangnam Style, łop.
Gdybyś ty tak po mnie skakała. <laughs> Nic nie mówiła.
To pewnie ten diabeł.
Dobra, to trzeba przeskoczyć.
Nie, nie wejdź w to, nie wejdź w to, to na pewno jest pułapka, patrz.
To, to trzeba przeskoczyć.
<chuckles>
To na pewno...
Od początku.
To na pewno jest pułapka, no co za...
Opa, Gangnam Style. Łop. No poczekaj. O. Ja mam sześćdziesiąt lat, nie mogę się tak wspinać.
Możesz.
<clears throat> O, o. Łop.
Dobrze jest.
Ale sobie tutaj przykucnęłam.
Ale ty jesteś skoczna, no.
<laughs> Hop, na łańcuch.
Op.
<chuckles> O, o.
Okej. Okay.
<laughs> Ustawiłam.
Czekaj, bo... Dobra, gdzie my mamy iść?
Nie wiem, pójdę tu. Tu jest jakaś lina, ale to na pewno nie to.
Tu. Chyba po tym, o.
Hmm. Space bar. Stop climbing. Nie chcę się przestać wspinać. <clears throat> Ale odgłosy fajne.
No.
Klas-, klaszczesz. No i co teraz? Ja tu nie wchodzę.
Teraz. O!
No.
<laughs>
Hop. Dobra, to było łatwe tu akurat.
No to poczekaj, bo...
No szybciej! <chuckles> To było łatwe. Mówiłam szybciej.
To było, to było łatwe, no.
Ciszyłam.
Co, stream?
Żeby ci widz... No, stream wyciszyłam.
Ale po co ty chcesz mnie oglądać, skoro ty grasz ze mną?
Żebyś miał dwóch widzów.
<laughs>
Chodź. No chodź.
No. Dobra, niech tak będzie. Stara, jak jest... Czekaj! Dobra.
Ciągnij mnie! E! E naciśnij!
To nie takie proste.
Zaraz sam spadnę. <chuckles> No E naciskaj!
Wskakuj, nie gadaj.
<laughs>
No. Widzisz? Elegancko. <laughs> Wciągnij mnie, wciągnij.
No i co? Sama spadła.
Ja mi się zdaje, że za szybko próbujemy to ogarnąć.
Popłakałam się ze śmiechu.
No ja mówiłaś, że będzie chujowo.
No bo jest. Ale ja jestem zabawna.
<laughs> Dobra. Opsa.
No.
Opsa. Opsa. Stara, ty jakie, z...
O, jakie synchro.
jakie zgranie! I to bez słów.
Udało się, teraz na łańcuch.
No.
No nie, o dobra.
No. <laughs> No co ty robisz?
Sorry, wypiłam kielicha ze stresu przed grą.
Aha, rozumiem. Stresowałaś się tymi wszystkimi widzami.
Tak.
<laughs>
O.
Ale fajny dźwięk, naprawdę.
Się odgłos. Ale synchro mamy.
<laughs> Dobra, gdzie my żeśmy się... Aha, bo dobra.
To co się robi? A, to była ta trampolina i my spadliśmy z niej.
Tak, to teraz musimy celować tam w róg. trzy, dwa, jeden, wbiegamy.
Druga jest! O nie, ja nie chcę na nią.
Dobra, teraz celu... O Jezu.
Bo patrz, bo tu jest wiatrak.
No jest, no trudno. trzy, dwa, jeden, biegniemy.
Hmm. Następna. O Jezu, od razu mi się...
Ty, dobrze nam idzie.
Światełka. Można tu coś zbierać? Ja lubię. Y, nie wchodzę tam, sam sobie tam wchodź.
Chodź, chodź.
Ja proponuję przejść przez górę. Hej, ognisko, ktoś tu był. Ktoś tu był, zobacz. Widzisz? Ktoś tu był.
No.
Grzyby. Podgrzybek. Możesz ze mną po- podziwiać przyrodę?
<laughs>
Zobacz, jakie grzyby. Patrz, rodzinka.
Później, później, później ci grzyba pokażę.
Jezu, a tam jakie duże.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
<laughs>
No. Łap się, stara, łap się, wciągaj mnie, wciągaj mnie, wciągaj mnie.
Łap. <laughs> Przeciążyłeś mnie. O, o.
Sugerujesz, sugerujesz coś?
Gdzie winda, to ta strona czy w drugą?
Tam chyba. No, może zaciążyłeś.
To oby nie, oby nie.
<laughs> Wypluj te słowa, tfu, tfu, tfu.
Znaczy ty możesz w sumie, kto ci broni.
<laughs> No ty.
<chuckles> Nie. Nie.
No wiesz, alimenty będę płacił, nie?
Nie. Nie bronię ci niczego.
<laughs>
<chuckles> Nie wiem, o czym mówisz. <chuckles>
Dobra, ja myślę, że i tak, ja myślę, że trzy psy nam starczą.
Coś jest.
<chuckles> Ja mam urodziny <clears throat> dziewiętnastego lipca, a dwudziestego piątego lipca jest premiera nowych Simsów.
To wiesz,
Tak tylko mówię. Tak wspominam tylko.
rozumiem. Tak tylko wspominasz.
<chuckles> No.
Rozumiem, ale nic nie sugerujesz tym.
Mm, absolutnie. Tylko tak wspominam, żebyś wiedział, że jest premiera sześć dni po moich urodzinach.
Aha. Mm. No.
Po moich urodzinach sześć dni premiera nowych Simsów jest. To tylko tak ci mówię.
Rozumiem. <laughs> Ty, ale tu nam się ostatnio, tu, tu, tu nam coś nie siadło, tutaj ten skok. Tu musimy...
No to spadliśmy pewnie przez ciebie, bo ja nie popełniam takich błędów. No tak ci zrobię.
A, ty poczekaj, ty, bo ja nie złożyłem tego nawet.
No ja zauważyłam, bo on tam...
Dobra, lecimy. Lecimy, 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 lecimy.
Ja nie zdążę, czekaj, czekaj, musimy się rozdzielić. No to nie, nie! <chuckles> Dlaczego to zrobiłeś?
Ciągnij mnie! No i...
No jak <laughs> Mówiłam, że musimy się rozdzielić.
<laughs> No łańcuch jest za krótki. Jak może mamy się rozdzielić niby?
No, ty u góry, ja na dole, takie trudne.
Jak ja byłem na końcu... Ja byłem na końcu łańcucha już.
Tak jak zawsze, ty u góry, ja na dole.
<laughs>
Czekam.
Ja mam... Yy...
No idź kup grę komuś innemu niż mi.
<laughs>
Proszę bardzo, masz chwilę na to.
Będę miał wszystko na tym. Dobra, biegniemy.
Nie, teraz poczekaj. Kupuję grę komuś innemu. <chuckles>
Ja pierdolę.
<chuckles> Się skończy.
Chodź się bić, chodź. Musi...
Ciekawe, czy mogę cię zepchnąć. A nie, nie mogę, mogę siebie. <laughs> Utknę.
<laughs>
<laughs>
Co się stało?
Cześć, cześć. <chuckles>
Weź mnie wciągnij.
Nie, wiś sobie tam.
Wciągnij mnie. No wciągnij mnie.
Nie, wiś. Nie, kara.
<laughs> No wciągnij mnie, kurwa.
<chuckles> Nie. <chuckles> Poproś.
<laughs>
Poproś.
Spierdalaj.
No to sobie wiś.
Co ma wisieć, nie utonie, kurwa. Ja sobie poczekam.
<chuckles> Poproś.
Ja sobie poczekam, poczekam, aż sąsiad, aż sąsiad mi napisze nazwę i z nim będę grał i ciebie wypierdolę po prostu stąd.
Ja też. Ja też.
<laughs>
Napisał, że nie wie, czy chce.
Co?
No widzisz, nie chcę z tobą grać.
Bo ty jesteś.
<chuckles> To lepiej.
O ty kurde, poczekaj. Dobra, idę. Idę, idę, idę. Idę, idę, idę. Obsel.
Ja tylko przypominam, że mam urodziny dziewiętnastego lipca, a premiera nowych Simsów jest dwudziestego piątego lipca. Będą kosztować chyba sto siedemdziesiąt złotych z tego, co czytałam.
Ile?
Uważam, że jest to mało, no jak na moje ostatnie urodziny przed trzydziestką i trzeba to świętować. To tylko moje skromne zdanie.
<laughs>
<chuckles>
Dobra, dobra.
Uważam, że jest to cena odpowiednia jak na prezent na moje urodziny i więcej nie wcale nie wymagam.
Dobra, <laughs> idziemy. O, czekaj, dobra, a dobra, to taka tutaj gdzieś.
I co, kolega ci wysłał nazwę, żebyś kupił mu grę?
Tak. <laughs>
Okej. Dobrze wiedzieć.
Ja pierdolę.
<chuckles>
Ostatnie
Szkoda, że mo- o moją nie pytałeś, jak kazałeś mi kupować grę.
kosztuje kurwa dwadzieścia złotych, no. Ja pierdolę.
Nie, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Też takie kłamstwa słyszałam, że dwadzieścia. I co robisz?
Dobra, udało się.
Ni chuja.
<laughs>
Widzisz, i po co mnie zdenerwowałeś?
Czekaj, no to, to tylko załatwię tę sprawę szybko.
No, no czek-, cze-, czekam, tylko kupisz grę komuś. <chuckles> No, czekam właśnie, tak. Właśnie czekam na to.
<laughs>
Mhm, czekam.
Ja
Tak, czekam, aż kupisz grę komuś innemu niż ja.
pierdolę.
<chuckles> No, stoję tu i czekam. <chuckles> Nie, żebym miała z tym jakiś problem. Ale czekam, aż kupisz grę komuś innemu niż ja. <laughs>
Już skończyłaś?
<laughs> Ciągam cię na łańcuchu. I bawię się przy tym zacnie.
<laughs> Ja pierdolę.
<chuckles>
Yy, po, powinieneś już mieć grę za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za darmo.
Jej. <chuckles>
Za darmo.
I ja się tu mogę obronić.
Vastay.
Zrobiłem ci jedną miniaturę. <laughs>
Tak, o.
A ja mu pięć lodów i dalej musiałam płacić. Vastay, jak coś znasz mój numer kon- tego telefonu do Blika, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm.
Nie.
No w sumie to musi pobrać najpierw tą grę.
Ty właśnie.
No.
<chuckles> Za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ty... Tak. Za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dokładnie tyle kosztowała i tyle zapłaciłam za nią ja sama.
<laughs> Ja to będę miał wypominane, kurwa, do końca życia. <laughs> No.
Nie ma za co.
W ile, ile, w ile ci się to pobierze?
E, już ci mówię, pasek mówi, że dwanaście minut.
O kurwa.
Jestem szybki.
O kurwa. A to, je, to mamy tyle, mamy tyle, mamy tyle czekać?
Fast, fast, fast.
No dobra, to poczekamy. <laughs>
<chuckles>
No dobra, no już wiesz. Już dostałeś grę za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no to...
Za darmo, no to trzeba czekać.
Za co bardzo dziękuję.
Za darmo, chuj.
Ja zobaczę wyprzedaż na Steamie.
No a ponoć cię nie, nie stać na gry. Przed chwilą tak mówiłaś.
Ale ciebie stać, kupujesz ludziom, no to mi też może. <laughs>
Ale... Ty...
A, a Wiedźmin
Ale ty chcesz dwudziestego szóstego, ty chcesz dodatek do...
<clears throat> piątego. <clears throat>
dwudziestego piątego chcesz dodatek do Simsów, bo pięć dni wcześniej masz urodziny.
Sześć dni wcześniej.
<chuckles>
<chuckles> No nie, ja tylko mówiłam, że wtedy jest premiera.
Dobrze wiedzieć. No właśnie, to dostaniesz po premierze.
I że mam urodziny.
Dostaniesz po premierze.
Nic nie mówiłam, że chcę na urodziny taki dodatek. Ja tylko mówiłam, że mam urodziny dziewiętnastego, a dwudziestego piątego jest premiera.
Mhm. Rozumiem.
Więc wcale nic nie sugerowałam tym.
Czyli nie chcesz tego dodatku.
To było pytanie podchwytliwe. T.
<laughs>
A, a Wiedźmin Dziki Gon to który?
<laughs> Ostatni. Dobra, lecimy.
Lecimy dur. Loading mam.
No i bardzo dobrze. Loading. <laughs> Co weekend masz loading.
O, jaki bug.
Ty, a czemu ty się trzęsiesz?
<chuckles>
To jero, waliło
Co ty się tak ku...
Alzheimer.
mi.
Co ci się stało?
Alzheimer.
Ty, co ci się stało?
Alzheimer. O, przepraszam, nie powinnam się śmiać ze starczych chorób.
Nieważne. Płonie ognisko w le... Ciekawe, czy można się podpalić. Nie można. Ha, bez sensu. Jeszcze gołymi stópkami tam weszłam.
Ja pierdolę. Ja nie wiem, czy to się...
Poparzenia trzeciego stopnia.
Ja nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy to się nadaje na, na Twitcha.
No o co ci chodzi? Weszłam sobie w ognisko, no. Gołymi stópkami.
A dobra, to ja źle zrozumiałem. <laughs>
Hmm.
Co?
No ja zrozumiałem sutkami, kurwa, ona mówi stópkami.
Chciałbyś.
Jakbyś nauczyła się mówić wyraźniej, to by nie było problemu.
Jakbyś odróżniał stopę od suta, to też by nie było problemu.
<laughs> O. Stańmy się jednością. O. O, teraz.
Mamy dwukolorową koszulkę.
Fuzja! <laughs>
Ale design.
Czekaj, staniemy się jeszcze z nim jednością. Wejdź w niego.
Dobrze, że nie można protestować. <chuckles>
<laughs>
W końcu ktoś mi nie odmawia.
O. O, udało się.
<chuckles>
<laughs> Wciągnij mnie. Co ty kurwa robisz?
Nienawidzę cię.
<laughs>
<chuckles> I hate you.
Odważne słowa jak na dwunastolatkę.
Taki jesteś?
<laughs>
Mieszam tobą jak bigos. Ale bym zjadła bigos. A może zjadłabym kopytka strasznie. Zjadła kopytka. Chodź tu.
Ja takie zajebiste spaghetti zrobiłem.
A co zrobisz w niedzielę?
Nie wiem. Nic.
Zrób zapiekankę tą ze ziemniakami i mięsem.
No to kup wszystko na to.
Nie.
No właśnie. Jak pokroisz i obierzesz ziemniaki, to mogę zrobić.
Dobra. Mogę.
To, to wtedy nie ma problemu, bo mi się nie chce.
To ja pokroję je, znaczy obiorę najpierw, potem pokroję.
No obojętnie w jakiej kolejności to <laughs> zrobisz. To mnie już nie, to już mnie nie interesuje.
Nie, kolejny. No dobra, to obiorę najpierw, potem pokroję.
No i super.
No chodź. Palworlda bym pograła. Czemu się cieszysz?
<laughs> Zgadzam się, zgadzam.
O, ktoś napisał komentarz, wow.
Przeczytam ci.
Okej.
Ej, ej, w chuja wali. Obieranie i krojenie ziemniaków to cała robota w tym daniu. Też się kiedyś na to nabierałem.
Okay.
<laughs> Prawda?
Nieprawda. Patataj, patataj.
Dlaczego jesteś w pracy? Bo taką ścieżkę kariery wybrałeś, a mogłeś być tu. <laughs>
Mogłeś być ze mną w grze.
Na tym darmowym etacie.
Nieprawda, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, kto ma za darmo, ten ma.
<laughs>
Ale to nie jestem ja.
Będziesz miała za darmo.
Aloha, sąsiad.
Ty będziesz miała za darmo obiad.
I Simsy.
Tylko musisz, <laughs> tylko, tylko musisz ogarnąć ziemniaki.
Jak ogarniesz ziemniaki.
<laughs>
Nie, ja tylko je obieram.
Ja wiem, że ja ci nie płacę, bo y, generalnie darmowy etat wiąże się z tym, że się nie płaci. <laughs> Jakbym, jakbym ci zaproponował darmowy etat i bym ci zapłacił, to czułbym, czu, to bym, to bym cię oszukał.
To byś go zrobił w chuja.
<laughs>
<chuckles>
Dobra, teraz na ten zjebany kamyczek.
Chodź, kamyczku.
trzy, dwa, jeden. O kurwa.
Ja pierdolę, nie, ja, ja idę stąd.
<laughs> Oj chuj, dobra.
<chuckles> Nara.
I tyle z tego było.